Cześć! Chciałabyś mieć rabatę kwitnącą cały rok. Taki piękny kwietnik, który zachwyca Cię kolorami przez cały rok. Ja jestem architektem krajobrazu. Bardzo lubię projektować byliny w ogrodzie. Także badałam taki ogród holenderski w Warszawie, który też kwitnie cały rok i chciałabym poprowadzić webinar na ten temat, na temat tego ogrodu i tych roślin, jak one się wymieniają kwitnięciem, jak trzeba je pielęgnować, jak trzeba je nasadzać, tak żeby pięknie to wszystko wyglądało, gęsto, bez żadnych agrowłóknin. W związku z tym zapraszam Cię na ten webinar. Będę go organizować dnia 11 kwietnia o godzinie 12. Zapisz się na dole link. Zapraszam serdecznie. Do zobaczenia.